Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Dzisiejszy film będzie dotyczył jedwabi, ale zanim <laughs> zacznę, zanim przejdę do tematu głównego, chciałam Wam powiedzieć anegdotkę. Wiecie, że ostatnio byłam na Cyprze i wszystkie jedwabne rzeczy zabrałam ze sobą, zabrałam taką wielką walizkę. Zabrałam również moją prasowalnicę, którą bardzo, bardzo, bardzo lubię. I dzisiaj e, powiesiłam te wszystkie rzeczy takie wygniecione na wieszaku, prasowałam je, żeby Wam je pokazać w filmie i myślałam sobie tak, kurczę, ale mega świetna jest ta prasowalnica. Muszę Wam o tym opowiedzieć, bo mam ją dwa i pół roku i naprawdę, naprawdę super, super, super mi się sprawdza. I słuchajcie, w połowie prasowania tych jedwabnych rzeczy, co się stało? Prasowalnica padła. Yy, wywalając korki, nie mogłam w to uwierzyć, więc biegałam piwnica, góra, piwnica, góra, piwnica, góra kilka razy. Yy, niestety jakieś takie zwarcie w tym urządzeniu, że klops. Także połowa rzeczy jest wyprasowana, a połowa nie, ponieważ nie będę tego robić żelazkiem, bo nie lubię. Także kochani, yy, zaczynamy z intro i później będzie wielki jedwabny haul. Moja przygoda z jedwabiem zaczęła się wiosną, kiedy to dostałam w prezencie pierwszą poszewkę jedwabną. Od tamtej pory z nią się nie rozstaję, używam tej poszewki na mojej poduszce. Teraz mam jeszcze kilka nowych, ale za chwilę Wam o tym opowiem. Kolejnym moim zakupem, właściwie nie zakupem, tylko prezentem, była jedwabna koszulka do spania, taka różowa na ramionczkach od Karoliny, którą dostałam na urodziny w wakacje. I później zaczęłam tak, wiecie, ja się w ogóle bałam tego jedwabiu, bo właśnie miałam to doświadczenie z taką koszulką i spodenkami, które kupiłam w Intimissimi, które prałam w pralce normalnie. Ja zwykle nie czytam etykiet, <laughs> przepisów prania i te po prostu rzeczy się rozpadły na szwach i trochę się zraziłam. Zraziłam się, najpierw myślałam, że jest to wina Intimissimi, ale oczywiście nigdy nie reklamowałam tych produktów. Gdybym zareklamowała, pewnie usłyszałabym, że nie przestrzegałam przepisów prania i dlatego tak się wydarzyło. Po tych moich doświadczeniach zaczęłam się orientować trochę lepiej, jak należy prać jedwab. I okazuje się, że to wcale nie jest jakieś uciążliwe. Ja myślałam, że ojejku, pranie ręczne, ja wszystko piorę w pralce, nie chcę się prać ręcznie. Tak naprawdę e, zajmuje to, nie wiem, dwie, trzy minuty. Nabieram zwykle takiej letniej wody do umywalki i jedwab się tak, wiecie co? Jedwab się tak mizia, właściwie z jakimś bardzo lekkim płynem do prania. Ja to robię z szamponem do włosów. Nalewa się troszeczkę szamponu i po prostu ten jedwab się tak, wiecie, lekko ugniata, potem go płuczemy. To dosłownie jest takie jak to określiła Karolina, takie mizianie po wodzie. Później taką koszulkę bądź poduszkę należy opłukać, żeby już nie było na niej tych mydlin i powiesić. Ja to zwykle wieszam pod prysznicem, to sobie tam cieknie, ocieka, kapie, wychodzę, wieczorem jest, można powiedzieć, praktycznie suche. Yy, dlatego trochę się otworzyłam na tej jedwabie i w, jakoś tak we wrześniu kupiłam, zrobiłam pewne zakupy, zaczęłam szukać jedwabi w sieciówkach. Znalazłam yy, dwie koszule w Reserved, o tym też kiedyś yy, nagrywałam film. Yy, Jedną z nich oddałam, bo nie pasował mi model, druga bardzo ładna w kolorze o takich, yy, takiej mojej spódnicy, beżowym, jasnym, taka prawie biała. Yy, Noszę ją, bardzo lubię, wygląda super. Yy, Jedwabie są super, bo to jest naturalny, bardzo taki premium materiał luksusowy, który, w którym się nie pocimy, w którym czujemy się dobrze i jest bardzo przyjemny dla ciała, tak jak kaszmir porównywalnie. No oczywiście są to zupełnie inne materiały. Dziś chciałam Wam powiedzieć o produktach, które kupiłam i większość z nich kupiłam i kilka z nich dostałam od marki LOVLISILK po tym moim pierwszym spontanicznym filmie po zakupach garnituru i sukienki. Firma LOVLISILK zobaczyła, co zrobiłam sama z siebie, dlatego w podziękowaniu wysłała mi kilka prezentów. O tych prezentach Wam za chwilę opowiem, ale przede wszystkim najpierw opowiem Wam o rzeczach, które sama kupiłam, bo te moje zakupy były pierwsze zakupy. Kupowałam na kodzie rabatowym trzydzieści procent. Był taki kod dostępny w internecie dla osób śledzących markę. Ja tę markę śledziłam, bo czekałam w sumie tak na ten zakup, nie wiedziałam, czy kupić, czy nie kupić. Więc pierwsze rzeczy, czyli sukienkę i garnitur, od którego dziś mam na sobie marynarkę, kupiłam na kodzie trzydzieści procent. Natomiast później była jeszcze promocja z okazji chyba urodzin, nie pamiętam, i był kod rabatowy czterdziestoprocentowy i jedna z Was napisała do mnie na Messengerze, słuchaj, jest ten kod rabatowy czterdzieści procent, jak chcesz, to kupuj. I zrobiłam też kolejne duże zakupy, także te pierwsze zakupy na dwa tysiące złotych po rabacie i te drugie też na około dwa tysiące złotych. Pokażę Wam, co kupiłam. Pierwsza rzecz, marynarkę już miałam wcześniej, kupiłam spódnicę. Kupiłam właściwie dwie spódnice, zastanawiałam, miałam ochotę na sukienki i miałam ochotę na spódnicę. Karolina ma taką sukienkę czarną, bardzo ładną i jest w niej absolutnie zakochana, nosi ją do wszystkiego, zakłada na nią swetry, marynarki, używa jej jako spódnicy, używa jej jako sukienki, można w niej pójść na bankiet. Naprawdę piękna sukienka, do kozaków, do szpilek. Ja podobną sukienkę sobie kupiłam, więc jeżeli będziecie e, chciały, z przyjemnością nagramy dla Was film, w którym stylizujemy e, te dwie sukienki na różne sposoby, ponieważ one są bardzo podobne do siebie. Pokażę Wam teraz tę sukienkę, którą kupiłam i będę siebie tutaj też za chwilkę wyświetlać na takich ujęciach z Cypru. To jest ta sukienka. Kochani, dziś nie będę tego mierzyć. Postaram się pokazać Wam na filmikach albo wrzucić zdjęcie ze strony LOVLISILK.
I następnie pokazać Wam, jak ta sukienka wygląda na mnie, bo jakby były odpowiednie warunki do tego, żeby na Cyprze porobić pewne ujęcia do krótkich rolek, które później wrzucam na Instagram. Zapraszam Was na mój Instagram. Na mój Instagram bardzo fajnie się teraz rozwija. Uwielbiam, słuchajcie, robić reelsy, rolki. Cały czas coś wrzucam. Jakoś tak się bardzo kreatywnie w tym odnajduję. Także koniecznie zobaczcie rolki. Pokażę Wam tutaj też, jak wejść w te rolki, bo dla wielu z Was to jest nowość. Ja te rolki zaczęłam robić jako jedna z pierwszych, jeszcze w takiej wersji beta. Teraz już mamy pełną wersję, ale wiele osób jeszcze nie wie, o co tam chodzi i jak w to wejść. Także jeżeli macie swojego ulubionego twórcę, wejdźcie w jego konto i kliknijcie po prostu w ten znaczek rolek i tam można przeglądać rolki. Rolki też pojawiają się w tym głównym feedzie na Instagramie. Ale dobra, wracając do jedwabi. Kupiłam tę sukienkę. Ta sukienka jest również dostępna w takim kolorze jasnym, kremowym. Bardzo fajna, ale zastanawiałam się właśnie, czy ja chcę kupić tę sukienkę w dwóch kolorach i pomyślałam sobie, że nie. Tym razem wybrałam spódnicę i top, także mam już sukienkę czarną, ale jeśli chodzi o te jasne rzeczy, to wybrałam spódnicę i top. I wiecie co? Bardzo się z tego cieszę, bo wydaje mi się, że to jest wersja również praktyczna. Ale jak to wygląda? Mam ten top. Ten top razem z tą spódnicą tworzy właściwie wizualnie taką sukienkę, ale mam tę opcję, że mogę tę bluzkę włożyć w środek spódniczki, mogę tę bluzkę włożyć, wyjąć na zewnątrz, mogę ją założyć do jeansów, do innej spódnicy. Wydaje mi się, że mam wiele opcji. Oczywiście taką sytuację też można zrobić, że założyć golfik na przykład na sukienkę. Niemniej jednak trochę bardziej mi odpowiadała właśnie ta długość, leciutko za kolanko. Te spódnice w LOVLISILK są też świetnie uszyte, one są uszyte w taki specjalny sposób, one się świetnie układają. Zamawiałam kiedyś taką spódnicę chyba z H i M i słuchajcie, to wyglądało źle. Wyglądała w niej jak beczka, traciłam w niej kształty, w tej spódnicy jest dobrze, a ja słuchajcie, ostatnio trochę przytyłam, <laughs> mam rozmiar już tak bliżej czterdzieści. Aha, jeszcze wracając do rozmiarów, bo o tym w ogóle nie powiedziałam. Jeżeli chodzi o markę LOVLISILK, ja mam wszystkie rzeczy w rozmiarze L. Tam na stronie jest taka wskazówka, że jeżeli nie jesteś pewna, jaki wybrać rozmiar, wybierz ten większy. I ja właśnie tak zrobiłam, bo jedwab się nie rozciąga i dlatego rekomendacja marki jest taka, aby zawsze brać rozmiar więcej. Także jeżeli nosicie M-kę, zamówcie L-kę, jeżeli nosicie S-ki w innych markach, w Zarze, w H i M, to wybierzcie wtedy M-kę. Dobra, lecimy dalej. Pokazałam Wam tę jasną koszulkę. Mam też koszulkę czarną. Jest to oczywiście identyczna koszulka na ramionczka, ona również fajnie pasuje do tej spódnicy, ale, ale głównie ją wzięłam, wiecie co, do czego? Żeby ją nosić ze spódniczką w panterkę. Tak wygląda spódnica w panterkę. Słuchajcie, ona jest cudowna. Pokażę Wam wideo, w którym mam ją na sobie. Świetnie wygląda. Właśnie kupiłam e, dzisiaj kozaczki czarne, dwie pary, zobaczymy, które mi będą bardziej odpowiadać. Słuchajcie, cudowny Zestaw tworzy ta spódnica z kaszmirowym swetrem, czarnym, kremowym, z kozaczkami jasnymi, z, koza-, z kozakami ciemnymi. To jest bardzo dobry zakup. Ja w sumie zamówiłam trochę więcej niż potrzebowałam, tak? Bo zamówiłam sobie tę spódnicę i tę spódnicę po to, żeby wybrać jedną z nich. Finał jest taki, że zostawiam obydwie, bo się w nich zakochałam i nie wyobrażam sobie życia bez nich. Czy kupię czarną? Pewnie nie, ponieważ mam sukienkę i ona też spełni, spełni potrzebę właśnie takiej czarnej spódniczki, bo mogę na nią zakładać inne ubrania, swetry, koszule i tak dalej. Pokażę Wam jeszcze sukieneczkę, którą będę wymieniać na jakąś inną, bo ona nie do końca mi podeszła. Zamówiłam taką śliczną sukieneczkę. Ona jest dostępna w dwóch długościach, właśnie w takiej mini, i zamówiłam ją po to, żeby zakładać ją do tej marynarki. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, ona dla mnie jest troszeczkę za krótka z tyłu. Tak minimalnie, dosłownie brakuje mi tam półtora centymetra do dwóch. Dlatego myślę, że, że oddam, ona jest jeszcze z metką, to jest chyba jedyna rzecz, która mi tu została z metką. Postaram się ją właśnie zamienić na coś dłuższego. Jest, ona ma takie zaszewki na biuście, ja się też obawiałam, że się w nią nie zmieszczę. Zmieściłam się, to wygląda bardzo dobrze. Natomiast chyba wybiorę tę samą sukienkę właśnie w takim dłuższym formacie, taką właśnie za kolanko, a nie taką mini. To wygląda bardzo dobrze, ale brakuje mi, tak jak Wam mówię, dwóch centymetrów. Gdybym była ciut chudsza, pewnie ta sukieneczka byłaby ciut dłuższa i no wiecie, nie odsłaniałaby za dużo z tyłu. Dobra, także pokazałam Wam już to. Często na stronie LOVLISILK są promocje na t-shirty. Ostatnio pojawia się taka promocja, gdzie drugi t-shirt jest gratis. T-shirty są w dwóch modelach, w dwóch kolorach. Ja mam e, dwa t-shirty w rozmiarze, ten wzięłam w rozmiarze M i on jest lekko ciasnawy taki, także następnym razem będę zamawiać już tylko L-ki. I one mają dekolt w V, a drugi model ma dekolt, dekolt taki standardowy. Ja mam t-shirt biały i nie biały, tylko taki ecru i czarny. I teraz uwaga, któraś z Was napisała mi, że marka LOVLISILK oszukuje, że o tym się nie mówi, że te t-shirty są przezroczyste. Tak, one są lekko przezroczyste, często tak jest. Wełna merino, jedwab, zdarza się czasami, że jest przezroczysta. Natomiast tak, ta spódniczka nie prześwituje, jeżeli założymy cielistą bieliznę, taką gładziutką, jest super. Jeżeli chodzi o ten t-shirt, lekko prześwituje, także bierzcie to pod uwagę. Bardzo delikatnie. Natomiast tak, ja noszę rzeczy prześwitujące lekko, to nie jest taki wielki prześwit, to jest tak, że tam zarysowuje się biustonosz, lekko prześwituje skóra, mi to nie przeszkadza, dlatego że mam już doświadczenia z wieloma lnianymi t-shirtami, które kupowałam, nie wiem, czy to w H i M-ie, czy gdzieś tam, i one wszystkie mają taki styl Że prześwitują lekko, dlatego mnie to nie przeraża, mi to nie przeszkadza, ale weźcie to proszę pod uwagę, bo jedna z widzek czuła się jakoś tam oszukana. Te jedwabne t-shirty fantastycznie się układają. Bierzcie też L-ki, jeżeli macie rozmiar M, zawsze większe, wygląda fantastycznie do tej spódnicy, do jeansu, do wszystkiego, do wszystkiego. Pod marynarkę, no cudo, cudo, cudo. Nie wiem, jakbym wyglądała w tym takim, z takim standardowym kołnierzykiem. Jakoś tak, wiecie co, nie, nie zdecydowałam się e, zamówić tamten model. Pokażę Wam teraz prezenty, które dostałam od marki LOVLISILK, za które jestem bardzo wdzięczna i jestem bardzo szczęśliwa i Wam je teraz pokażę. Po pierwsze, pierwszy prezent już używała Pola od dłuższego czasu, od iluś dni i jest bardzo szczęśliwa. Pola dostała poszewkę na poduszkę. Jest to poduszka zwykła z Ikei, format ikeowski. Ma taką poduszkę blado-różową. Jest przeszczęśliwa. Bardzo podobała mi się jej reakcja po pierwszej nocy. Przyszła do mnie tak: mamusia, nie wiedziałam, że poduszka może być taka miła i cudowna. To jest Poli poduszka, taka blado-różowa. Ona kocha brudny róż, blady róż, ja też. Ale tym razem chciałam, żebyśmy miały inne te poduszki. Wiecie co? Ja mam poszewkę taką granatową, którą powiedziałam Wam, że dostałam w prezencie od którejś z marek kosmetycznych kiedyś, wiosną. I ten jedwab jest inny. On jest taki grubszy, bardziej mięsisty i bardzo fajne jest to, że ta poduszka ma, ta poszewka ma suwak, ma świetny, wysokiej jakości suwak, dzięki czemu no nic tutaj nie wyłazi. Tamta moja druga <laughs> poszewka nie ma suwaka, więc tam brzeg tej poduszki bok wychodzi. Super są te poszewki. Ja Wam teraz pokażę poszewkę, którą ja dostałam. Dostałam również takie, ja na to mówię, klapki na oczy w takim jasnym, szarym kolorze. Tak są spakowane produkty, wszystkie produkty, w ogóle paczka z LOVLISILK przychodzi taka malutka, bo te produkty po prostu zajmują bardzo mało miejsca w szafie, są takie delikatne, cieniutkie, ale też całoroczne według mnie. Także wszystkie są opakowane w takie pudełeczka. Poszewki są opakowane w takie piękne torebki foliowe, które również możemy wykorzystać na przykład na bieliznę. A propos woreczków, wiecie co, ja gdzieś na, A-, na Amazonie? Chyba na Amazonie widziałam takie torebki specjalne do prania jedwabiu w pralce. Nie mam tego, nie używałam. Jeżeli któraś z Was ma coś takiego i może polecić, to napiszcie w komentarzach. Pokażę Wam teraz moją poszewkę. Jest to ten sam format, który ma Pola. Jeszcze jej nie używałam, ale czekałam właśnie na ten film, na nagranie go i teraz już mogę <laughs> zacząć jej używać. Pokażę Wam teraz moje klapki na oczy. Też są opakowane właśnie w, takie, w taką folióweczkę. Ach, tutaj jeszcze jest gumka. Mm, cudownie.
My zawsze te gumki, słuchajcie, z Polą mamy wymienne. Bardzo to jest fajne, śliczne, jedwabne, delikatne. Bardzo przyjemnie to się układa na twarzy. Pokażę Wam jeszcze taką małą poduszeczkę, którą również dostałam, poszewkę na małą poduszeczkę. I tę poduszeczkę kupiła sobie Karolina w kolorze granatowym. Jaki mam kolor, nie pamiętam. Czarny. I Karolina kupiła, to jest taki malutki jasiek i ona kupiła sobie poduszkę do tego jasieczka, do tej małej poszewki, chyba na Allegro, bo mówiła, pytałam się jej, kupiła sobie na Allegro i ona, słuchajcie, ma taką płaską, bo zabiera ją we wszystkie podróże i kładzie ją sobie na swojej regularnej poduszce i to jej wystarcza. Ja mam w domu teraz normalną poduszkę, a to też będę wykorzystywać tą małą na podróże. Bardzo przyjemnie jest zabrać ze sobą taką poduszeczkę, także tak. Nie wiem, czy Wy też korzystacie z poduszek jedwabnych. To naprawdę jest fajne. Taka skóra nie jest pomarszczona. Ja ostatnio y, właśnie nie zabrałam na Cypr żadnej poszewki jedwabnej i widziałam różnicę, że wstawałam rano taka wygnieciona, a już y, w sumie dawno tak się nie działo, no bo od dłuższego czasu śpię na poduszce jedwabnej. Co jeszcze dostałam od marki LOVLISILK? Zostały jeszcze trzy rzeczy. Mam jeszcze w pudełeczku. Słuchajcie, mam jeszcze dodatkowe dwie koszulki, czyli dokładnie takie same, jak już wcześniej Wam pokazywałam. One jeszcze są z metkami. Biała i kremowa, identyczne, więc nie będę ich pokazywać. Fajnie jest mieć po dwie, dlatego że no nie trzeba wtedy ich tak często prać, mieć tylko jednej. Dobrze jest mieć wybór. I pokażę Wam jeszcze chustę, która była dla mnie dużą niespodzianką, bo powiem Wam, że no mam te chustki Hermès, ale one wszystkie są małe i bardzo chciałam mieć ten szal, bo widziałam go na stronie internetowej. Podobają mi się kolory. Jest tutaj dużo moich ulubionych kolorów. Jest bardzo dużo pomarańczu. Ja lubię pomarańcz, wyglądam dobrze w pomarańczu. Ona jest bardzo taka jakby w stylu apaszek Hermès, jest, ma fajną jakość, jest trochę inna niż Hermès, ale jest również gruba i mięsista. Słuchajcie, jeżeli chcecie zacząć swoją przygodę z apaszkami Hermès, to bardzo Wam polecam te z LOVLISILK, bo naprawdę są świetne, a kosztują jedną piątą cen apaszek hermesowych. To jest apaszka szal właściwie, taki wielki. Można ją wykorzystać na wiele sposobów. Ja będę na pewno z niej sobie robić pareo i taki grubszy szalik pod płaszcze, bo te małe apaszki to są bardziej takie ozdobne do koszul. Natomiast taka duża apaszka to już można troszeczkę więcej z nią zrobić. Można w ogóle nawet sobie z tego wywiązać sukienkę. Przecież normalne pareo, którego zwykle używam na wakacje, ma dokładnie taki wymiar. Z takiego wymiaru wywiążemy sobie krótką sukienkę, zrobimy sobie duże, duży taki szal, zarzucimy to na kostium, ale też możemy zarzucić to na sukienkę wieczorem i ogrzać się troszeczkę, jak spacerujemy gdzieś. I taka jedwabna apaszka prawie nie zajmuje nam miejsca.
Kochani, to wszystko. Mam dla Was kod rabatowy. Mam już własny kod rabatowy, jak miło. Marka LOVLISILK podzieliła się kodem. Ten kod to lux trzydzieści. Macie ode mnie i od LOVLISILK kod rabatowy trzydziestoprocentowy. To tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, jak sobie radzę z tymi jedwabiami. <laughs> Aha, prasuję zawsze prasowalnicą. Widzicie, teraz się zepsuła i już zaczynam googlować. Za chwilę będę googlować prasowalnice takie duże. Potrzebuję jedną taką malutką, wakacyjną, bo ja ją też zabieram na wakacje, ale chciałabym mieć w garderobie taką dużą z wieszakiem, żeby normalnie postawić, szybko przelecieć, wyprasować. Super się tym prasuje. No, już nie używam żelazka, bo dla mnie już tylko parownica. Kochani, trzymajcie się. Kto jeszcze nie y, subskrybuje kanał, będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się i dajcie znać, jaki kolejny film chcielibyście zobaczyć. Buziaki. Pa!